Siemanko, dziś spotykamy się w takiej mm, deszczowej atmosferze, ale to w sumie dobrze, bo e, mam trochę czasu o, patrzeć tutaj, a nie tutaj. <laughs> Ale to w sumie dobrze, bo mam troszeczkę czasu na e, zmontowanie odcinka. E, w sumie e, te, te odcinki, które teraz montuję, to nagrywałem już jeszcze w zeszłym roku. To było e, początek jesieni albo koniec, e, koniec lata zeszłego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, a montuję to w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc e, troszeczkę mi zeszło. E, no ale tak, <laughs> tak to już jest. E, lubię YouTube, ale, ale montowanie e, trochę słabo mi wychodzi. Może nie, że słabo mi wychodzi, nie mi to oceniać, ale e, ciężko, żebym ciężko, żebym się zmobilizował, o, raczej do montowania. No bo nie ukrywam, że gdy mam trochę wolnego czasu, wolę, wolę ten czas poświęcić dla rodziny, ewentualnie dla siebie, iść na motor albo coś. Dobra, także w trzeciej części tej pracy zająłem się mm, przeklejaniem styropianu. Styropian jest to X P S, kleiłem e, dziesięciocentymetrowej grubości arkusze i tam gdzieniegdzie u góry uzupełniałem jeszcze cieńszymi, bo e, ściana, jak to ma w zwyczaju stare takie budownictwo P R L-owskie, e, jest stosunkowo krzywa. W sumie ten fundament tam uciekał, uciekał nawet znacznie, ale z racji tego, że dwie trzecie tego fundamentu e, będzie zakopane mm, pod ziemią, to, to też nie musiałem się nie wiadomo jak bardzo przykładać. Także w trzeciej części jest klej, e, nagrywam klejenie, e, klejenie styropiany, styropianu X P S-u. E, no a w dalszej części jeszcze będą kolejne, kolejne odcinki w moim ulubionym timelapsie, e, z muzyką, więc e, żeby to troszeczkę przyspieszyć, bo zawsze mi to kilka godzin schodziło z tym. W sumie to zawsze to robiłem mm, gdzieś tam po robocie. Robota po robocie. No ale tak, żeby uciec z jakichś kosztów i w sumie na własną rękę tak yy, lubię pracować. Coś tam sobie podłubać, może mi to trochę dłużej wy-, wychodzi. Yy, ja wiem, że w takim tempie, gdybym miał robić budowlankę, to, to raczej bym się nie dorobił. Yy, no ale też nie ukrywam, że budowlanych rzeczy nie lubię wykonywać, ale, ale tak jeszcze jak robię to koło domu, yy, no to jeszcze załóżmy, że ujdzie. Ujdzie na tyle, że, że daje mi to satysfakcję i mogę spędzać czas, ale gdy mam budowlankę robić tak zarobkowo, to, to raczej, raczej nie jest to dla mnie zajęcie. No ale czasami też trzeba było. No, także co? Zapraszam na jakąś muzyczkę.
Muzyczkę i przyspieszone tempo i widzimy się w kolejnej części. No, to trzymajcie się zdrowo, cześć. Idę montować. Idę montować, a w międzyczasie a w międzyczasie wyskoczyłem sobie na, na dogranie. Znaczy zmontowane mam, teraz tylko muszę ten właśnie wstawkę zrobić, którą teraz nagrywam. E, chciałem taką interakcję <laughs> zachować. Nie wiem, jakoś nie mam pomysłu na ten e, kanał aż taki. Znaczy mam jakiś pomysł, ale e, pokłady czasu, które trzeba byłoby włożyć, są gigantyczne, więc e, no tak, żeby tak to po prostu robię. E, no, tak, e, jakby to powiedzieć, tak zajmuję się tym kanałem, żeby po prostu mieć z tego satysfakcję, a żeby się tam nie przepracować na nim. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Cześć.
Jedno, jedno,
No, jedną.
jedno łopatę, jedno łopatę,
To?
jedno łopatę.
Jedną łopatę masz?
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, But I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.